Cześć Wam wszystkim. Wyskoczyłem na plądrowanie, jak widzicie już mam kluczyki od tej bryki. Jak na złość zaczyna właśnie kropić. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze. Przypominam o łapeczkach. Jest miło naprawdę, kiedy widzi się, że ktoś docenia moją pracę. Chciałbym też pozdrowić młodego widza Filipa, który ostatnio pisał do mnie na Facebooku. Pozdrowionka Filipie, widzimy się w kolejnych filmikach. Tak jak wspomniałem przed chwileczką, przyjechałem i już zaczyna deszcz znowu kropić. Mam strasznego pecha, coś mnie tutaj pogoda nie lubi. Auto jest z roku 2014, Toyota RAV4 w napędzie na 4. Wersja Comfort, przebieg 102 tysiące kilometrów. Do końca podobno serwisowana, benzynka 2 litry, 151 koni. Można zagazować i taniej podróżować. Rzućmy okiem na tego sprzęta, w jakim jest stanie. Tutaj jak widać na zderzaku jest delikatna obcierka. Oponki Dunlop w ładnym stanie. Do auta są dwa komplety opon. Całe auto przemierzyłem miernikiem lakieru. Wychodzi na to, że jest w oryginale. Z tyłu powoli klocki hamulcowe się tutaj kończą. Wypadałoby je wymienić. Na samochodzie gdzieniegdzie można znaleźć takie drobne zarysowania. Być może da się to jeszcze spolerować. Nie jest to przerysowane do podkładu. Tutaj w bagażniku, jak widać, jest komplet opon. Za chwileczkę otworzymy samochód. Wszystko Wam pokażę. Tutaj przy emblemacie Toyota też są zarysowania. Cały samochód jest troszeczkę taki jakby delikatnie podrapany. Słuchajcie, ja w tej chwili wyszukuję już to wszystko na siłę. Auto nie ma jakichś głębokich zarysowań czy wgniotów. Naprawdę teraz oglądam je bardzo szczegółowo. Z odległości 1,5-2 metrów na tym samochodzie praktycznie nic nie widać. Co jeszcze przyuważyłem, tutaj na masce jest delikatne przygniecenie i tak jakby ktoś z zaprawki takie zrobił delikatne, punktowe. Widocznie coś na samochód musiało spaść. To by było tyle. Bierzmy kluczyki od tej bryki. Pokaż kotku, co masz w środku. Zobaczymy, jak wygląda Toyota z przebiegiem 102 tysiące kilometrów w środku. Jest to wersja Comfort, czyli jest elektryka, są tempomaty, grzane pośladki, skrzynia manualna, szósteczka, kamera cofania, kierownica multifunkcyjna, wejście USB, wejście AUX i tak jak Wam wspomniałem, napęd na 4 koła. Tutaj leży z tyłu roleta, samochód w środku zadbany. Więcej ma zadrapań tutaj na zewnątrz niż w środku. Chociaż tapicerka w tym samochodzie W większości w środku jest plastikowa. Jak widać, oponki są tutaj dosyć ładne i są na alusach. Nie chcę tego wszystkiego wyciągać, przesuwać. Co zauważyłem, tutaj klapa, zobaczcie, jest strasznie nisko. Jak ktoś ma 2 metry wzrostu, trzeba uważać, żeby nie zaliczyć tutaj stłuczki z klapą. Zamykamy ten bagażnik. Spróbuję dopchnąć, domknął się. Zobaczmy jeszcze od strony pasażera tego sprzęta, jak się prezentuje w środku. Środek auta czysty, pachnący, zadbany. Tu jak widać jest roleta bagażnikowa. No niestety tutaj jest obicie miękkie, ale cała reszta, wszystko tutaj, słuchajcie, jest plastik fantastic. Tutaj na tym słupku widać takie lekkie przebarwienie. Oglądamy naprawdę samochód szczegółowo, tu jest plastikowo, tu jest obszycie takie z nicią ala skórzane. Tutaj jest też miękka wstawka, ale reszta drzwi wszystko plastik fantastic. Jak widzicie, środek samochodu jest zadbany. Coraz bardziej zaczyna się chmurzyć i coraz mocniej zaczyna kropić. Wsiądźmy do tego sprzęta, zobaczmy, jak tutaj się siedzi. Jak wiecie, wszystkie nagrania u mnie są w całości, więc mogę coś narozrabiać. Powiem Wam, że siedzi się w tym samochodzie wygodnie. Tutaj jest kamerka cofania, jak widać grzane pośladki, wejście AUX USB, skrzynia szósteczka, jest podłokietnik, kierownica multifunkcyjna obszyta. To co, odpalmy może tego sprzęta, zobaczmy, jak silniczek chodzi. Niecałe 102 tysiące kilometrów auto ma przejechane. Przesunę tą kartkę, żeby mi tutaj nie zdmuchnęło. Lusterka w środku podświetlane. Jest też jakiś przycisk tutaj sport. Nie wiem, o co chodzi z tym sportem. Czy przemienia się wtedy RAV4 w Suprę. Skrzynia, tak jak wspomniałem, szósteczka. Sprzęgło wsteczne. Tak jak widzicie, kamerka cofania też działa. To co, idziemy pod maskę, zobaczymy, jak wygląda silniczek w tym sprzęcie. I na końcu pokażę Wam opis tego samochodu. Coraz mocniej wieje. Za chwileczkę chyba będzie jakaś, słuchajcie, burza. Zobaczcie, co się tu dzieje z flagami.
Silnika prawie nie słychać. Jak widzieliście, dostęp do żarówek jest, miejsca pod maską jest jeszcze multum. Tu spokojnie jakieś V8 by się zmieściło. Pokażę Wam teraz opis i cenę za ten samochód, zanim tutaj mi porządnie, słuchajcie, dupę zmoczy. Coraz więcej liści fruwa. Cena wywoławcza 16 tysięcy. Tutaj macie opis pojazdu, rok produkcji, kilometry, wersja Comfort, Xenon, napęd na 4 i 2 komplety kół z alusami. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tej rawce, czy Wam się podoba. Chcieliście benzynkę, to macie. W dieslu takie rawki są o 2-3 tysiące euro tańsze, tak. Dieselki są o 2-3 tysiące euro tańsze. Pozdrawiam wszystkich, widzimy się w kolejnych nagrankach. Do następnego, Nygus, cześć. Pozdro.